Trenerze, prosimy o krótkie podsumowanie spotkania.
No więc myślę, że tak już po spotkaniu to no, chciałbym powiedzieć, że wynik troszeczkę za wysoki. Nie zasłużyliśmy na, na porażkę trzy, trzy do zera. Mieliśmy w pierwszej połowie dwie doskonałe sytuacje stuprocentowe i myślę, że do przerwy wynik powinien kształtować się jeden jeden. Natomiast, natomiast przegrywaliśmy do przerwy i popełniliśmy błąd i niestety musieliśmy na drugą połowę wyjść, zagrać bardzo otwarcie, zagrać ofensywnie, a to oczywiście powoduje, że, że przeciwnik grając u siebie, dobrze zorganizowany, no próbował nas kontrować i tak też właśnie się stało, że w, gdzieś tam w drugiej części też drugiej połowy dostaliśmy kontrę, bramka na dwa zero. Myślę, że tutaj już powietrze uchodziło zawodników i, i czuli, że ten mecz nie damy, nie damy rady wy, wyprowadzić jeszcze. Także szkoda, bo, bo myślę, że to piąty mecz i pierwsza porażka. Byliśmy fajnie naładowani, fajnie graliśmy. Myślę, że myślę, że no, zasługiwaliśmy na tą jedną bramkę. No szkoda, że, że niestety nie wykorzystujemy takich dobrych sytuacji. No ale to jest sport, to jest piłka i, i myślę, że przeciwnicy teraz się cieszą. My natomiast wracamy do Kętrzyna, będziemy ciężko pracować, żeby za tydzień w meczach w meczu z Korszami.
Tak jest, mecz, mecz.
Mecz musimy rozstrzygnąć na swoją korzyść, wykorzystać te sytuacje, które mieliśmy, także, także no trudno. Oczywiście tutaj też warto dodać, że jednak nie zagraliśmy w pełnym składzie, no brakowało też Marcina Swacha, który miał kontuzję, e, Marcina Dwulata, który, który też nie, nie mógł, z, miał obowiązki, obowiązki zawodowe, więc no to szkoda, szkoda, bo w tak ważnym meczu, w takich derbach powinniśmy grać w stu procentach przygotowani, w stu procentach w pełnym składzie. Także okej, przyjmujemy to, przyjmuję to jako trener na, na klatę tą, tą porażkę i teraz będziemy musieli wszystko zrobić, żeby odbudować mentalność, żeby na następnym meczu już być w stu procentach gotowi.
Za tydzień mecz z Korszami. Zapraszamy wszystkich. Przybądźcie licznie, wspierajcie nasz zespół. Wiemy, mecz derbowy rządzi się swoimi prawami, także zapraszamy, bądźcie z nami.